Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiejszy temat myślę, że dla niektórych może być kontrowersyjny, a mianowicie chcę tu mówić o kwestii modlenia się do kogokolwiek innego niż do Trójcy Świętej. I jeden z powodów, dla których nagrywam, to właśnie taki, że widzę, że w komentarzach ludzie piszą tego typu rzeczy, zachęcają do na przykład modlenia się do Maryi, do proszenia o jakieś wstawiennictwo. Dostaję też takie maile czasami i to jest bardzo niebezpieczne. I chciałabym zaznaczyć, że wiem, że można wierzyć w pewne rzeczy i myśleć, że to jest prawda. I ja sama tak miałam. Ja również wierzyłam w rzeczy, które teraz wiem, że są grzechem, że się Bogu nie podobają i że z powodu tych rzeczy miałam sporo duchowych konsekwencji. I modlitwa, czy to do Maryi, czy do świętych, czy do aniołów, również się zalicza do takich niebezpiecznych praktyk tak naprawdę. I jeśli jesteś taką osobą, która robi takie rzeczy, to zachęcam Cię, żebyś został, została do końca filmu, bo pokażę tutaj na podstawie Biblii, że to nie jest coś, co się Bogu podoba, że nie ma żadnych podstaw, żeby myśleć, że to jest coś, co, że to jest coś, do czego zachęcałby Jezus. A wręcz widzimy bardzo dużo dowodów na to, że to jest po prostu grzech. I pierwszą taką rzeczą, z której już możemy wnioskować, że to nie jest coś, co mamy robić, jest to, że po prostu to nigdzie nie występuje w Biblii. Ani uczniowie Jezusa się nie modlili do żadnych zmarłych ludzi, ani do aniołów, ani Jezus nigdy o tym nie wspominał. Nie mówił, że mamy robić takie rzeczy. Za to kiedy na przykład wskazywał, jak się modlić, pokazując modlitwę Ojcze Nasz, wskazywał tam właśnie, że mamy się zwracać bezpośrednio do Boga. I to, co czasami słyszę właśnie, że to nie jest modlitwa, tylko że to jest wstawiennictwo. Tylko że w Biblii mamy pokazane, jakich wstawienników mamy. I jest to Jezus i Duch Święty. Nie potrzebujemy żadnych innych wstawienników. Gdybyśmy ich potrzebowali, myślę, że na pewno Jezus by o tym wspomniał. O wstawiennictwie Jezusa mamy na przykład w Hebrajczyków siedem, od dwadzieścia cztery. Ten zaś, ponieważ trwa na wieki, ma kapłaństwo nieprzemijające, dlatego też całkowicie może zbawić tych, którzy przez Niego przychodzą do Boga, bo zawsze żyje, aby wstawiać się za nimi. Takiego to przystało nam mieć najwyższego kapłana, świętego, niewinnego, nieskalanego, oddzielonego od grzeszników i wywyższonego ponad niebiosa. Jezus nigdy nie zgrzeszył. To jest kluczowe w tym, że my możemy się też właśnie do Niego modlić. Mamy tutaj wspomniane, że jest oddzielony od grzeszników. Każda osoba żyjąca na ziemi, każdy człowiek, nieważne jak bardzo by nie był wspaniały za tego swojego życia i jak wiele by nie robił dla Boga, był grzesznikiem.
Każdy z nas chociaż raz w życiu zgrzeszył, ale dzięki temu, że Jezus za nas umarł, my możemy stać się święci, możemy być oczyszczeni z naszych grzechów. Więc automatycznie świętym staje się każdy, kto po prostu oddał swoje życie Bogu, kto rozumie to, co się stało na krzyżu, kto przyjął Jego ofiarę. Ta krew nas oczyszcza, więc każda, każda osoba, która żyje blisko Boga, każda osoba, która Mu oddała swoje życie, jest święta, jest święta w oczach Boga, bo nie ma na nas grzechu żadnego. Przez to, że mamy na sobie krew Jezusa, Bóg nie widzi naszego grzechu. On, on zostaje zmazany, następuje totalny reset, że tak powiem. I kiedy, i dzięki temu właśnie możemy iść do nieba, ale każdy z nas tego potrzebuje. Nie, ba-, nie było żadnego człowieka na ziemi, który byłby perfekcyjny. I oczywiście, czy to ludzie w Biblii, czy nawet ludzie żyjący teraz na ziemi, którzy żyją lub żyli blisko Boga, to są ludzie, od których możemy się na pewno uczyć, którzy mogą być dla nas sporą inspiracją. Ale to nie są ludzie perfekcyjni i nigdy takich ludzi nie było oprócz Jezusa. I kolejnego wstawiennika mamy właśnie Ducha Świętego. I czytamy to w Rzymian osiem od dwadzieścia sześć. Podobnie i Duch dopomaga naszej słabości. Nie wiemy bowiem, o co powinniśmy się modlić, jak trzeba. Ale sam Duch wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. A ten, który bada serca, wie, jaki jest zamysł Ducha, ponieważ według woli Boga wstawia się za świętymi. Czyli tutaj znowu mamy wstawiennika, którym jest Duch Święty i on wstawia się za wszystkimi świętymi, czyli za każdym człowiekiem, który oddał swoje życie Bogu. Ja w oczach Boga jestem święta, ale to absolutnie nie oznacza, że można się do mnie modlić. I ty, jeżeli oddałaś, oddałeś życie Bogu, to jesteś święty w oczach Boga, ale to też nie powoduje, że ktokolwiek mógłby się do ciebie modlić. Jezus też wskazuje właśnie, że gdy prosimy, to, prosi, to prosimy w imieniu Jezusa. W tym dniu będziecie prosić w moje imię. Nie mówię wam, że ja będę prosił Ojca za wami. Sam bowiem Ojciec was miłuje, bo wy mnie umiłowaliście i uwierzyliście, że ja wyszedłem od Boga. O cokolwiek będziecie prosić w moje imię, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jeśli o coś będziecie prosić w moje imię, ja to uczynię. Jezus nie mówi nigdzie, że jeżeli będziemy prosić na przykład Marię o to, żeby się za nas wstawiła, to wtedy coś uczyni. Nie mówi, że jeżeli będziemy prosić jakiegoś anioła, to on coś uczyni. Mamy prosić w Jego imieniu i możemy zwracać się bezpośrednio do Boga. Mamy to w Hebrajczyków cztery. Nie mamy bowiem najwyższego kapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz kuszonego we wszystkim podobnie jak my, ale bez grzechu. Przystąpmy więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej chwili. Przystąpmy z ufnością do tronu łaski. Nie mamy bać się podejść do Boga, nie mamy szukać sobie kogoś, kto pójdzie za nas. Mamy Go traktować jak tatę.
naszego niebiańskiego Ojca. I możemy też zwracać się do Jezusa z taką dużą pewnością i możemy śmiało z Nim rozmawiać, dlatego też, że On totalnie nas rozumie. On był na ziemi, On wiedział, On widział, jak ciężkie jest czasami bycie człowiekiem. Doświadczał naprawdę wielu okropnych rzeczy i rozumie Ciebie, wie, jak to jest, jak to boli, gdy kogoś tracisz bliskiego. Wie, jak to jest, gdy ktoś bliski Cię zdradza. Wie, jak to jest, gdy ludzie Cię obrażają i źle o Tobie mówią. On doświadczył wszystkich tych przykrych rzeczy, ale nie zgrzeszył. Przez cały ten czas, kiedy był na ziemi, nie zgrzeszył ani razu. Czy to Maria, czy jacyś inni ludzie, oni wszyscy gdzieś tam musieli zgrzeszyć, bo byli tylko ludźmi. I kiedy my bardziej skupiamy się na nich zamiast na Jezusie, to w pewien sposób odrzucamy to, co On dla nas zrobił. Odrzucamy ten krzyż, który wziął na siebie. I w pewnym sensie odrzucamy chrześcijaństwo, bo to, bo o to chodzi w chrześcijaństwie, że Jezus za nas umarł i my możemy mieć teraz z Nim bliską relację. Chrześcijaństwo to jest przede wszystkim właśnie nasza prywatna relacja z Jezusem. I jeżeli my szukamy na siłę kogoś, kto może pójść za nas do Niego i o coś poprosić, albo wręcz nawet modlimy się do kogoś innego, no to jakby odrzucamy praktycznie wszystko, co tutaj jest napisane w Biblii. I tak samo modlitwa do aniołów. To też, to też jest coś, czego absolutnie nie powinniśmy robić. I widzimy to w sytuacjach, kiedy ludzie właśnie na przykład klękali przed aniołami i aniołowie od razu mówili, żeby tego nie robić. Na przykład w objawieniu Jana dwadzieścia dwa. A ja, Jan, widziałem to wszystko i słyszałem, a gdy usłyszałem, zobaczyłem, upadłem do nóg anioła, który mi to pokazywał, aby oddać mu pokłon. Lecz powiedział do mnie, nie rób tego, bo jestem sługą z tobą i twoimi braćmi, prorokami i z tymi, którzy zachowują słowa tej księgi. Bogu oddaj pokłon. Zobacz, jak od razu anioł zareagował. On dobrze wie, że również jest sługą Boga. Czytamy to też w objawieniu dziewiętnaście. I upadłem mu do nóg, aby oddać mu pokłon, lecz powiedział mi, nie rób tego, bo jestem sługą razem z tobą i twoimi braćmi, którzy mają świadectwo Jezusa. Bogu oddaj pokłon, bowiem świadectwem Jezusa jest duch proroctwa. Nie wolno nam klękać przed aniołami i się do nich modlić. Oni są sługami Boga, oni mogą nas ochraniać, jeżeli Bóg im tak nakaże. Mogą przekazywać informacje, co bardzo też często widzimy w Biblii. Natomiast to nie są bogowie i nie wolno nam się do nich modlić. Są sługami Boga, tak samo jak i my. Ich służenie pewnie wygląda zupełnie inaczej niż nasze, ale są sługami Boga. Podobną sytuację mamy w Dziejach Apostolskich, kiedy to klękano przed Piotrem i zobaczmy, jak zachowuje się w tej sytuacji Piotr. A gdy Piotr wchodził, Korneliusz wyszedł mu naprzeciw i padł mu do nóg i oddał mu pokłon. Lecz Piotr podniósł go, mówiąc: wstań, ja też jestem człowiekiem. Czyli widzimy, że tu Piotr zaznacza, że to, że jest człowiekiem, automatycznie powoduje, że nie wolno przed nim klękać. Nie można go traktować jak Boga. I potem w Dziejach Apostolskich czternaście znowu mamy podobną sytuację.
Apostołowie głosili Ewangelię i ludzie w pewnym momencie też chcieli im oddawać pokłon. I zobaczmy, co się tutaj dzieje. Wtedy kapłan ze świątyni Jowisza, która była przed miastem, przyprowadził do wrót woły i wieńce i razem z ludem chciał złożyć ofiarę. Gdy usłyszeli o tym apostołowie, Barnaba i Paweł rozdarli swoje szaty i wpadli między tłum, wołając: Ludzie, co robicie? My też jesteśmy ludźmi, podlegamy tym samym doznaniom, co wy. Głosimy wam, abyście się odwrócili od tych marności do Boga żywego, który stworzył niebo, ziemię, morze i wszystko, co się w nich znajduje. Jak reagują Paweł i Barnaba, gdy widzą, że ludzie chcą im oddać jakikolwiek pokłon? Są przerażeni, mówią im, że nie można tak robić. Jedyne, komu wolno oddawać pokłon, jedyne, kogo wolno czcić, to jest Bóg. Jeżeli czcimy cokolwiek innego, co nie jest Trójcą Świętą, uprawiamy bałwochwalstwo. I nie ma to znaczenia, czy to czcimy Baala, czy czcimy pieniądze, gdy pieniądze są dla nas najważniejsze, czy może gdy modlimy się do świętych, do aniołów, czy do Marii. Wszystkie te rzeczy są bałwochwalstwem. I wspominam tutaj właśnie o Marii, dlatego że bardzo często widzę, że ludzie o tym gdzieś właśnie mi piszą. I tak naprawdę już nawet w tamtym okresie, kiedy Jezus żył, były przesłanki o tym, że ludzie mogą zacząć się tak zachowywać. I Jezus już wtedy wskazywał, żeby tego nie robić. I bardzo ładnie to widzimy w Łukasza jedenaście, od dwadzieścia siedem. A gdy on to mówił, pewna kobieta spośród zgromadzonych powiedziała do niego donośnym głosem: Błogosławione łono, które ci nosiło i piersi, które ssałeś. On zaś odpowiedział: Błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą go. Zobaczcie, że ta kobieta użyła takiego zdania, które bardzo właśnie często, które niestety można właśnie często usłyszeć od ludzi jeszcze. I zobacz, że Jezus od razu to ukrócił, przekierował to. Błogosławieni są ci, którzy strzegą Słowa Bożego, którzy, którzy Go słuchają, którzy rzeczywiście je studiują. I oczywiście Maria pozostała pobłogosławiona, ale każdy z nas jest błogosławiony w jakiś sposób. Już samo to, że możemy żyć blisko Boga, jest dla nas błogosławieństwem po prostu. I widzimy tutaj, że Jezusowi się nie spodobało to, w jaki sposób ta kobieta się odezwała. Kolejna trochę podobna sytuacja jest w Mateusza dwanaście. A gdy on jeszcze mówił do ludzi, jego matka i bracia stanęli przed domem, chcąc z nim rozmawiać. I powiedział mu ktoś: Oto twoja matka i twoi bracia stoją przed domem, chcą z tobą mówić. Lecz on odpowiedział temu, który mu to oznajmił: Któż jest moją matką i kto to są moi bracia? A wyciągnąwszy rękę ku swoim uczniom, powiedział: Oto moja matka i moi bracia. Kto bowiem wypełnia wolę mego Ojca, który jest w niebie, ten jest moim bratem i siostrą i matką. Czyli tutaj widzimy, że Jezus jako swoją rodzinę postrzegał i postrzega każdego, kto po prostu wypełnia Jego wolę. Każdy z nas może wypełniać Jego wolę. Jeżeli Go słuchamy, jeżeli spędzamy z Nim czas, jeżeli chcemy się od Niego uczyć. I też tutaj od razu można zobaczyć, że Maria nie była wieczną dziewicą.
I nawet jeżeli ten fragment jeszcze nie mówi o tym aż tak mocno, to w Mateusza trzynaście mamy to już wprost powiedziane. A przyszedłszy w swoje rodzinne strony, nauczał ludzi w ich synagodze. Także się bardzo zdumiewali, mówili, skąd on ma tę mądrość i moc? Czyż to nie jest syn cieśli? Czyż jego matce nie jest na imię Maria, a jego bracia to Jakub, Józef, Szymon i Juda? A jego siostry, czyż wszystkie nie są wśród nas? Skąd więc on ma to wszystko? Czyli mamy tutaj wymienionych dokładnie braci Jezusa po imionach. Jest też wspomniane, że miał siostry i to musiały być dzieci Marii i Józefa. Nie ma innej tutaj opcji. To wyklucza możliwość tego, że Maria była wieczną dziewicą. Ona była dziewicą w momencie, kiedy zaszła w ciążę z Jezusem i była z nim w ciąży, ale potem najwyraźniej już normalnie uprawiała seks i miała inne dzieci. Dokładnie to samo czytamy w Marka sześć. Czy to nie jest cieśla, syn Marii, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie ma wśród nas także jego sióstr? I gorszyli się z jego powodu. Jezus miał braci, miał siostry z tej samej mamy. Maria też nie jest naszą mamą. Biblia też nigdzie o tym nie wspomina. Mówię o tym dlatego, że przeczytałam ostatnio, że ktoś mi coś takiego napisał i osoba ta mówiła o tym, że Jezus powiedział coś takiego na krzyżu. I wydaje mi się, że to może chodzić o fragment w Jana dziewiętnaście, ale przeczytajmy go sobie i zobaczmy, co tam jest napisane. A przy krzyżu Jezusa stały jego matka i siostra jego matki, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Gdy więc Jezus zobaczył matkę i ucznia, którego miłował, stojącego obok, powiedział do swojej matki: Kobieto, oto twój syn. Potem powiedział do ucznia: oto twoja matka. I od tej godziny uczeń ten wziął ją do siebie. Co tutaj się wydarzyło? W tym przypadku trzeba rozumieć trochę kontekst historyczny. W tamtych czasach kobieta nie mogła być bez męskiego opiekuna. Musiała być pod opieką albo ojca, albo męża, no albo właśnie kogoś, kto postanowił się nią opiekować. Kobieta, która nie miała opiekuna, po prostu lądowała na ulicy. Ciężko może nam sobie to teraz wyobrazić, ale w tamtych czasach nie można było być kobietą i nie mieć kogoś, kto się to, i nie mieć jakiegoś mężczyzny, który się tobą opiekował. To było naprawdę bardzo niebezpieczne. Nie było za bardzo takiej możliwości. Więc to, co zrobił Jezus, to powiedział jednemu ze swoich uczniów, żeby się nią zaopiekował, żeby jego mama do końca swoich dni była bezpieczna i zaopiekowana. I o to chodzi w tym fragmencie. To nie chodzi o to, że ona stała się mamą dla nas wszystkich. Ona stała się przyszywaną mamą dla ucznia, którego miłował, czyli tutaj jest mowa o Janie. Dla niego stała się przyszywaną mamą w pewien sposób, no bo on się nią miał zajmować, a on dla niej stał się takim przyszywanym synem. I takim argumentem, który już kilkukrotnie słyszałam, to to, że ludziom przecież ukazywała się Maria, przecież ukazywały się anioły, Przecież ukazywali się jacyś święci i właśnie na przykład mówili, żeby, żeby się do nich modlić, że te modlitwy działają i wiecie, jakieś tam różne, różne rzeczy mówiły te postacie. Ale to też mamy w Biblii. Mamy to w drugim Koryntian jedenaście. I nic dziwnego, sam bowiem szatan przybiera postać anioła światłości. Nic więc wielkiego, jeśli jego słudzy przybierają postać sług sprawiedliwości. Koniec ich jednak będzie według ich uczynków. Szatan jest w stanie przyjąć postać anioła światłości. Szatan był kiedyś aniołem, który służył Bogu i doskonale wie, jak wyglądają aniołowie. I może przyjmować różne postacie. To nie jest dla niego żaden problem, ani dla jego demonów, jak się domyślam, żeby przybrać jakąś postać, na przykład właśnie anioła, czy jakiegoś człowieka i powiedzieć ci, że to jest, że to jest ta osoba. Wiem z opowieści różnych chrześcijan, że takie rzeczy właśnie się dzieją i że trzeba być na to bardzo uważnym. Dlaczego też tak się dzieje? Dlatego, że właśnie nam wolno modlić się tylko do Trójcy Świętej. I jedyne właśnie wstawiennictwo, jakie powinniśmy mieć, to Jezusa lub Ducha Świętego. Kiedy my tej zasady nie pilnujemy, to diabeł bardzo chętnie korzysta z naszego takiego nieposłuszeństwa albo po prostu niewiedzy. Bo jeśli modlimy się do czegokolwiek innego niż do Jezusa, niż do Ducha Świętego lub do Boga, to modlimy się do czegoś innego. A to coś inne to zawsze będzie coś od diabła. Może my w głowie wyobrażamy sobie, że modlimy się do jakiegoś anioła, ale że jako aniołowie nie mogą przyjmować modlitw, co już widzieliśmy. Nie można przed nimi klękać. I, i jako że Biblia mówi o modlitwie tylko do Trójcy Świętej, to modlimy się do czegoś innego. I, i tym czymś innym właśnie będzie diabeł, będą jego demony. On bardzo chętnie wyłapuje wszystkie takie modlitwy, które nie są do Jezusa i wykorzystuje je. I takie modlitwy mogą czasami właśnie, wbrew pozorom, jakoś działać. Dlaczego? Dlatego, że diabeł chce, żebyśmy modlili się do właśnie nie do, nie do Jezusa, nie do Ducha Świętego, tylko na przykład właśnie do jakiegoś anioła. On, on tego chce. On chce, żebyśmy prosili o wstawiennictwo kogoś innego niż Ducha Świętego czy Jezusa. Bo wtedy modlimy się do Niego i On wtedy może zacząć wpływać na nasze życie. I oczywiście, że On nie wpłynie od razu, nie zniszczy nam od razu całego życia. On to będzie robił delikatnie, powolutku i będzie powoli wpływał na nasze życie, niszcząc je. To, że nie mamy żadnego innego pośrednika oprócz Boga, mamy też w pierwszym Tymoteusza dwa pięć. Jeden bowiem jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek, Chrystus Jezus. Nie mamy innych pośredników i nie mamy żadnych innych wstawienników. I kiedy modlimy się na przykład właśnie do Marii, czy do jakichś innych ludzi, którzy żyli na ziemi, To tak naprawdę modlimy się do zmarłych. I rozmowa ze zmarłym jest tak naprawdę bardzo niebezpieczna, bo w Biblii widzimy sytuację, kiedy ludzie chcieli rozmawiać ze zmarłymi i to zawsze jest pokazywane bardzo negatywnie i jest to nazywane nekromancją. A co to jest nekromancja? Forma praktyk magicznych, w którym czarujący, nekromanta, przyzywa duchy zmarłych w celu poznania prawdopodobnych wersji przyszłości lub w celach własnych, na przykład usług, czyli jakiejkolwiek usługi byśmy nie chcieli od zmarłego. Czy to jest przepowiadanie przyszłości, czy po prostu jakakolwiek prośba wobec niego, to jest nekromancja. O nekromancji mamy między innymi w Księdze Powtórzonego Prawa osiemnaście. Niech nie znajdzie się pośród was nikt, kto by przyprowadzał swego syna lub córkę przez ogień, ani wróżbita, ani wróżbiarz, ani jasnowidz, ani czarownik, ani zaklinacz, ani nikt, kto by wywoływał duchy, ani czarnoksiężnik, ani nekromanta. Nekromancja, czyli właśnie proszenie o coś zmarłych, jest tutaj na równi z czarami, z jasnowidzeniem, z zaklinaniem, z wywoływaniem duchów. Biblia to wszystko stawia na jednym poziomie. Więc jeżeli chcemy rozmawiać, czy to z naszą zmarłą babcią, czy właśnie z Marią, to uprawiamy nekromancję. I to jest bardzo niebezpieczne, jeżeli chodzi o ten świat duchowy. Należy pamiętać właśnie o tym, że diabeł nie od razu zacznie pokazywać w naszym życiu, że coś się, że coś się mocno psu, zaczęło psuć od momentu, kiedy zaczęliśmy to robić. On to będzie robił małymi krokami. I możemy naprawdę czasami przez czterdzieści lat taką praktykę wykonywać i dalej do końca nie widzieć, że to psuje nasze życie. Jeżeli dalej masz wątpliwości, czy to jest prawda, to zachęcam Cię do bardzo prostego eksperymentu. Poproś Jezusa o to, żeby pokazał Ci, jak naprawdę wygląda dany święty, dany anioł lub Maria, do której się modlisz. Jaką ma prawdziwą twarz. Bo Jezus może pokazać, jak naprawdę ta postać wygląda. I ostrzegam tutaj, że to może nie być zbyt przyjemne doświadczenie, ale z drugiej strony to może uratować Twoją duszę. To może sprawić, że odwrócisz się od czegoś, co jest naprawdę bardzo niebezpieczne. Jezus bardzo Cię kocha i chce być w Twoim życiu. Nie chce żadnych pośredników pomiędzy Tobą a Nim. Chce mieć z Tobą bliską, piękną relację i daj sobie szansę na doświadczenie tego. Zwracaj się tylko do Niego lub do Ducha Świętego lub do Boga. Czytaj dużo Biblii i zobacz, jak to odmienia Twoje życie. To, o czym ja tutaj mówiłam, to tak naprawdę jest łamanie pierwszego przykazania. A Jezus mówił o tym, że nie jesteśmy w stanie Go kochać i jednocześnie grzeszyć. My możemy to robić, mamy taki, możemy podjąć taki wybór, ale kiedy my Go naprawdę kochamy, my automatycznie nie chcemy tego robić. Po prostu nie chcemy i czujemy się źle, gdy to robimy. I naprawdę chcę wierzyć, że dużo ludzi, która modli się właśnie do, do czegokolwiek innego niż do Trójcy Świętej, Jest po prostu nieświadoma. Mam taką nadzieję. Ale mimo wszystko, nawet jeżeli robisz to dlatego, że jesteś nieświadomy, że jest to złe i że jest to grzechem, to niestety dalej jest to grzech. Nawet jeżeli nie wiesz o tym, że to jest złe, to dalej jest to grzech i dalej wpływa to mocno na twoje życie. Jeżeli bym poszła teraz i kogoś okradła i złapałaby mnie policja, ja bym im powiedziała, że nie wiedziałam, że nie wolno kraść, to i tak bym miała sprawę w sądzie, bo, bo nikogo to nie będzie obchodzić, że ja tego nie wiedziałam. Mogłam sobie to sprawdzić jakoś. I tak samo jest właśnie z tą sytuacją. My też możemy to sprawdzić i myślę, że każdy z nas ma bezproblemowy dostęp do Biblii i każdy z nas może ją studiować, może ją czytać i może się wgłębiać i może dowiedzieć się, jak Jezus chce, żebyśmy żyli. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, zostaw komentarz. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem, z Jezusem i z Duchem Świętym. Do zobaczenia.